Następę! Wytrzyj!
Dobra, no hej.
I następuje eksplozja. No, albo nie był przedmuchany lot, czyli nie doprowadzenie do tego, żeby żar był na wierzchu, albo artylerzysta nie mógł trafił w słomkę z prochem, która, czyli coś w rodzaju zapalnika, która podaje tą iskrę dalej do ładunku.
Uwaga, Kinga, otwórz buzię.
Znaczy nie mój kolega, bo to...